Cześć i witajcie. W tym filmie pokażę Wam, jak dostosować i znaleźć tryb uśpienia na Waszym Samsung Galaxy S trzy i pięć Ultra. Dobrze, więc pierwszym krokiem będzie na przykład otwarcie szybkiego menu tutaj. I jak widzicie, macie tutaj tryby, możecie mm, przytrzymać na tym palec, albo jeśli chcecie to zrobić ręcznie, aby dostać się do okna, możecie po prostu nacisnąć ustawienia i tutaj przewiń w dół, aż zobaczysz tryby i rutyny, więc po prostu naciśnij na to i będziesz, jak widzisz, w tym samym oknie, więc po prostu naciśnij na sen i tutaj możesz go włączyć właśnie tutaj i możesz również, więc mm, właśnie włączyłem coś przez pomyłkę. Tutaj możesz również automatycznie ustawić timer, na przykład jeśli chcesz, aby był włączony o dwadzieścia, na przykład możesz to zrobić i możesz również wybrać funkcję tego trybu, na przykład aby nie otrzymywać powiadomień. Możesz wybrać tapety ekranu blokady lub ekranu głównego i dostosować je do swoich upodobań, więc jeśli podobał Ci się ten film i uważasz go za pomocny, zostaw lajka, zasubskrybuj i dzięki za oglądanie.